That he picked up the voice of the shuttle pilot Colonel Blaha, speaking on a secret
Dobry, czołem.
NASA channel.
Obozowisko robione na prędce. Praktycznie po ciemku.
NASA maintains that this is not Colonel Blaha's voice.
Dzień z życia pierwszy. Druga wyprawa.
Woda dochodzi.
Woda dochodzi. Już teraz zadyma. Źródło Drwęcy. Ale nawet słychać ten, już woda jak płynie. Aha. No normalnie czary z mleka. To tu jest chyba te całkowicie główne, bo to jest największy prąd, kurczę. Pod tego. Co, czerpiemy wodę, nie? Do picia coś. To jest czad.
To jest chyba takie miejsce, gdzie się mogą sarny czy jakieś inne dziki taplać w błocie.
Tak. Teren jest super, naprawdę jest piękny. Tereny normalnie czyściutkie, prosto z gór. Źródło rzeki Drwęcy. Zaraz obok po tamtej stronie jest gdzieś drugie źródełko, następny dopływ, są dwa ogólnie. Uff. Jeszcze jedno ujęcie na rzekę jakoś się formuje w korycie. Super. Piękny teren, czyściutko. Obcowanie z naturą. A tam z góry wypływa właśnie dwadzieścia do trzydziestu metrów od źródełek. Następna walka o przetrwanie, przedzieranie się w terenie. Dawid walczy o to w ciężkich warunkach. Normalnie to jest obiekt super. Pozdrowienia.
Będzie ognisko.
Będzie obiad. Normalnie muszę to sfilmować. Czarci jar. Czy tam jarci czar. Różnica wysokości z osiemdziesiąt metrów, sześćdziesiąt.
Ptaszki. Dziś czysto, naprawdę godne polecenia miejsce.
Uwaga. Aha, dobra, odlicza czas, tu widzę, ile nagrywamy. Oto dzisiaj dla odmiany z drugiej strony obiektywu Przemysław, zwany jako Głos.
Z drugiej strony obiektywu głos. <laughs> Colonel Blacha. <laughs> Colonel Blacha. <laughs>
Nasze ognisko rozpalone, czekamy. Niebawem bierzemy się za kiełbaski. Przygotowany obóz
Ty.
i drewienko. I burza się zbliża, więc nie wiemy jeszcze, co z tego wszystkiego będzie. Ale tak to mniej więcej właśnie wygląda dzisiaj.
No to sia. Po ciężkiej nocy kilka godzin padało. Pora na suszenie. Przemek w trakcie przygotowania posiłku.
Dobra, zbieramy.
Kawka na piecyku. Woda znaczy się grzeje oczywiście. Poncho, które nam uratowało życie, bo sama płachta pewnie by sobie nie poradziła.